Bycie przedsiębiorczym człowiekiem bardzo przydaje się w życiu każdej osoby. Osobiście pierwsze nauki umiejętności związanych z tym zagadnieniem zacząłem pobierać już w technikum, kiedy to w grupach musieliśmy wymyślić fikcyjną firmę i produkt, wypisywać biznesplany, czy choćby planować kampanię reklamową na długie lata. E, ale co gdybyśmy mogli nauczyć się tego samego poprzez granie w gry? Myślę, że wielu z Was kojarzy takie tytuły jak SimCity czy Cities Skylines. Wcielamy się w nich w burmistrzów miast i naszym celem jest progresja od małego miasteczka do ogromnej metropolii. Jednak dziś chciałbym Wam powiedzieć o tytułach, które są mniej rozbudowane. Chodzi tutaj oczywiście o gry z serii Tycoon. Zostajemy w nich dyrektorami lokalnego przedsiębiorstwa i musimy wyprowadzić je z finansowego dołka lub też spełnić wymagania inwestorów. Trzema najbardziej rozpoznawalnymi tytułami są oczywiście Rollercoaster Tycoon, Zoo Tycoon oraz Transport Tycoon Deluxe. Już po samych tytułach można domyślić się, w jakiej tematyce każda z nich się rozgrywa. Swoją przygodę z grami symulującymi przedsiębiorstwa zacząłem właśnie od Rollercoaster Tycoon. Gra, która miała już premierę dwadzieścia trzy lata temu, oferowała nam nawet ciekawą formę rozgrywki. Pierwszą z nich było tradycyjne od zera do miliardera. Dostaliśmy kawałek ziemi, lekki zastrzyk gotówki i naszym zadaniem było zbudowanie najlepszego parku rozrywki w dziejach ludzkości. Do dyspozycji mieliśmy wiele atrakcji dla naszych gości. Od zwykłych karuzel, poprzez samochodziki, po skoki na bungee, kończąc na monumentalnych rollercoasterach, które sami oczywiście mogliśmy projektować. Oprócz tego musieliśmy dbać o naszych gości, zapewnić im jedzenie, pamiątki czy chociażby toalety, tak aby wystawili nam jak najlepsze opinie, a co za tym idzie później większe zyski. I drugą taką formą zabawy była, ja to nazywam zabawą w Boga, bo dostawaliśmy nielimitowane fundusze i mogliśmy puścić nasze wodze fantazji, aby stworzyć odjechane rzeczy. I nie zapomnijmy też o wyzwaniach, które sami gracze sobie wymyślali, ponieważ budowali oni parki rozrywki na jednej kratce takiej malutkiej, na małej wyspie czy chociażby środku oceanu, a to tylko niektóre z nich, więc wiele osób twierdzi, że Rollercoaster Tycoon jest grą świetną, ale no niestety brzydką. Grafika pikselowa może się podobać, ale moim zdaniem utrzymanie gry w takim klimacie ma coś, co intryguje i samą grę wyróżnia na tle innych tytułów. Kolejnym tytułem z tej serii, po który sięgnąłem, było Zoo Tycoon. Gra posiadała podobne tryby rozgrywki i założenia co Rollercoaster Tycoon, ale różniła się kilkoma rzeczami. Pierwszą z nich jest oczywiście tematyka. Tym razem mamy zbudować najlepsze zoo na świecie. I muszę przyznać, że jestem pełen podziwu, bo twórcy bardzo dbale pracowali nad tą grą. Widać, że skupili się oni na odtworzeniu zachowań poszczególnych zwierząt, ich potrzeb, upodobań czy choćby charakterów. Można to zauważyć choćby przez to, że jeden pingwin będzie uwielbiał biegać po otwartych przestrzeniach, a drugi cały dzień przesiedzi w jeziorku. Oczywiście, tak jak w Rollercoaster Tycoon, musimy dbać o zadowolenie naszych gości, tak abyśmy otrzymali jak najlepszą ocenę i oczywiście wypłatę pieniędzy. Zoo Tycoon posiada także dwa tryby wspomniane wcześniej. I także tutaj gracze sami zaczęli sobie tworzyć wyzwania, żeby utrudnić jeszcze bardziej rozgrywkę, która i tak już jest trochę bardzo skomplikowana. Gracze są najlepsi na świecie. I słuchajcie, na koniec zostawiłem wam grę, która jest najbliższa mojemu sercu, którą grałem godzinami, dniami, tygodniami.
Mowa oczywiście o Transport Tycoon Deluxe. I tytuł ten, oprócz stylu grafiki, nie ma nic wspólnego z rozgrywką w poprzednie tytuły, bo tym razem wcielamy się w biznesmena lub panią biznesmen, których celem jest zawładnięcie lokalnym rynkiem transportu. Tym razem goście zamienili się w samorząd lokalny miast, województw i powiatów, w których możemy zakładać przystanki autobusowe, dworce pociągowe, lotniska czy doki przemysłowe. Mamy do dyspozycji praktycznie każdą dziedzinę transportu i ograniczają nas tylko i wyłącznie fundusze. Start w Transport Tycoon Deluxe jest dosyć ciężki. Zaczynamy z dużym kredytem, a pieniądze, jakie posiadamy, starczają na zakup kilku ciężarówek czy autobusów. Taka trochę ironia do, do tego świata, co żyjemy. Rozgrywka zaczyna zyskiwać z czasem, kiedy to władze lokalne zaczynają przychylnie patrzeć na naszą działalność, a co za tym idzie, będą nam oferować coraz to lepsze kontrakty, aż w końcu zdobędziemy monopol na rynku i będziemy ogromnym graczem, z którym praktycznie nikt nie będzie chciał, że tak powiem, rywalizować. Jak w każdej grze z serii Tycoon mamy tu wiele możliwości dostosowywania infrastruktury, tak aby jak najlepiej nasze przedsiębiorstwo działało. I ostatnim smaczkiem jest to, czego brakuje w poprzednich dwóch tytułach, tak moim zdaniem oczywiście. Jest to rozgrywka multiplayer, w której to rywalizujemy z innymi graczami o jak najlepsze wpływy na rynku. Możemy ich przejmować, zajmować, walczyć o inne przedsiębiorstwa, więc jest naprawdę multum możliwości prowadzenia rozgrywki. Dzięki tym właśnie grom polubiłem zajęcia z przedsiębiorczości i mogę nawet powiedzieć, że to one zmotywowały mnie do wybrania technikum. Grając choćby w Transport Tycoon Deluxe, zyskałem wiele umiejętności, jak można sobie poradzić w prowadzeniu własnej firmy. Polecam Wam sprawdzić niektóre tytuły z racji tego, że Transport Tycoon Deluxe czy Rollercoaster Tycoon są dostępne na Steam w odświeżonych wersjach, które dostosowane są do nowych komputerów. Może i Wam pomogą one obudzić w sobie ducha przedsiębiorczości. Dzięki, do następnego razu. Cześć!